Przez kilka dziesięcioleci Iran, Hezbollah i Hamas utrzymywały złożone relacje kształtowane przez wspólne interesy strategiczne, ale także przez głębokie różnice, zwłaszcza ideologiczne i religijne. Podczas gdy ci trzej gracze podzielają zaciekły sprzeciw wobec państwa Izrael, ich cele, metody i sojusze ewoluują zgodnie z dynamiką regionalną. Ponieważ ci trzej gracze trafiają na pierwsze strony gazet od siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zapraszamy do dowiedzenia się, kim są, z czego składają się ich armie i jakie są ich cele. Zapraszamy na najnowszy odcinek na kanale aTech, gdzie możesz poszerzać swoją wiedzę. Gotowy? No to zaczynajmy! Relacje między Iranem, Hezbollahem i Hamasem są zakorzenione w geopolitycznych wstrząsach na Bliskim Wschodzie. Iran jest głównym graczem w tym sojuszu. Po rewolucji islamskiej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku kraj ten stał się główną potęgą regionalną i postanowił sobie za cel eksportowanie swojego szyickiego modelu rządów i umacnianie swoich wpływów poza swoimi granicami. Szybko zaczęto postrzegać Hezbollah i Hamas jako przydatnych partnerów w rozszerzaniu swoich wpływów i zwalczaniu swojego głównego przeciwnika, Izraela. W tym celu kraj ten zapewnia Hamasowi i Hezbollahowi wsparcie finansowe, wojskowe i logistyczne, wzmacniając ich zdolność do przeprowadzania operacji przeciwko Izraelowi. Z kolei Hezbollah został założony w Libanie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przy bezpośrednim wsparciu Iranu. Jest to szyicka organizacja, która powstała podczas libańskiej wojny domowej i przedstawia się jako islamski ruch oporu przeciwko Izraelowi. Jej sojusz z Iranem opiera się nie tylko na podobieństwach religijnych, ale także na wspólnych interesach politycznych w regionie. Oczywiście w Libanie, ale także w Syrii. Z kolei Hamas został założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku jako palestyński oddział Bractwa Muzułmańskiego organizacji sunnickiej. Pomimo różnic religijnych, Hamas znalazł wsparcie finansowe i wojskowe w Iranie ze względu na wspólny sprzeciw wobec Izraela. Ta relacja umożliwia Hamasowi utrzymywanie oporu przeciwko Izraelowi pomimo blokad i ofensyw wojskowych. Stosunki geopolityczne i wojskowe w tych częściach świata są bardzo zagmatwane i złożone i wiele osób już gubi się w tym, jak to się zaczęło i o co w tym wszystkim chodzi. Każda z tych organizacji ma swoje osobne cele, które początkowo nawet się pokrywały, ale teraz nikt już nie wie do końca, o co komu chodzi. Tak więc pomimo różnic ideologicznych, Iran, Hezbollah i Hamas mają wspólnego wroga – Izrael. Jak widać, ta wrogość jest klejem, która spaja ich relacje. Po stronie Iranu wrogość ta wynika z faktu, że kraj ten chce spowolnić wpływy Zachodu i Izraela, aby stać się bardziej wpływowym w regionie. Nie należy zapominać, że zarówno Hamas, jak i Hezbollah narodziły się podczas konfliktów między Libanem i Palestyną a Izraelem.
Te dwie grupy zbrojne szybko zyskały wpływy i uczyniły Izrael swoim wrogiem numer jeden. Był to dar niebios dla Iranu, który postanowił masowo inwestować w Hezbollah i w mniejszym stopniu w Hamas. Z czasem Hezbollah stał się zbrojnym skrzydłem Iranu w Libanie. W ten sposób był w stanie korzystać nie tylko z pomocy finansowej, ale także ze wsparcia wojskowego, co pozwoliło mu stać się jedną z najpotężniejszych sił niepaństwowych na świecie. W zamian Hezbollah działa jako dźwignia dla Iranu w jego polityce regionalnej, czy to w Libanie, czy w Syrii, gdzie interweniował wraz z siłami irańskimi w celu wsparcia reżimu Bashara al-Assada. Hamas ze swojej strony skorzystał z irańskiej pomocy, szczególnie w zakresie dostaw broni oraz szkoleń wojskowych. Jednak relacje między Iranem a Hamasem są czasami napięte. Hezbollah jako organizacja szyicka jest głęboko zakorzeniony w ideologicznych ramach irańskiej rewolucji islamskiej. Z drugiej strony Hamas jest sunnickim ruchem islamistycznym, który pomimo swojej islamskiej retoryki zachowuje silną palestyńską tożsamość narodową. Cele Hezbollahu i Hamasu są zatem różne. Podczas gdy Hezbollah koncentruje się głównie na polityce libańskiej i walce z Izraelem w Libanie, Hamas koncentruje się na sprawie palestyńskiej i zarządzaniu strefą Gazy. Oprócz różnic religijnych między Iranem a Hamasem istniały również różnice polityczne, szczególnie podczas wojny domowej w Syrii. Hamas postanowił zdystansować się od reżimu Assada, syryjskiego prezydenta, którego wspierał Teheran. Rzeczywiście, podczas gdy Iran i Hezbollah zdecydowanie wspierały reżim Bashara al-Assada, kluczowego sojusznika w regionie, Hamas z drugiej strony zdystansował się od syryjskiego prezydenta na początku konfliktu ze względu na jego sympatię dla powstań ludowych w świecie arabskim, często skierowanych przeciwko autorytarnym reżimom. Ta różnica zdań tymczasowo ochłodziła stosunki pomiędzy Iranem a Hamasem, choć konieczność walki z Izraelem umożliwiła utrzymanie pewnego poziomu współpracy. Hamas odsunął się również od osi oporu. Utworzona w dwa tysiące drugim roku jest nieoficjalnym sojuszem wojskowym między Iranem, Syrią i różnymi milicjami religijnymi. Jej celem jest przeciwstawienie się proamerykańskim rządom w regionie, wyrzucenie amerykańskich sił zbrojnych z Bliskiego Wschodu i dewesteralizacja regionu. Oś oporu zapewnia wsparcie finansowe oraz wojskowe wszystkim grupom, które podzielają te cele i są zaangażowane w różne konflikty i walki w obronie swoich interesów oraz interesów swoich członków oraz ich rodzin i bliskich. Nie od dziś wiadomo, że dla Bliskiego Wschodu Ameryka oraz Zachód jest ogólnie postrzegany bardzo negatywnie.
Jednym z głównych punktów relacji między Iranem, Hezbollahem i Hamasem jest wsparcie materialne zapewniane przez Iran. Hezbollah jest w dużym stopniu zależny od Iranu w zakresie broni, szkoleń wojskowych i finansowania. Teheran zapewnia znaczące wsparcie wojskowe, w tym pociski balistyczne, rakiety i inną zaawansowaną broń. Umożliwiło to Hezbollahowi zgromadzenie od stu pięćdziesięciu tysięcy do dwustu tysięcy rakiet, w tym modeli takich jak Fadr jeden H dwa. Jest to irańska wysokoenergetyczna rakieta odłamkowa kalibru sto siedem milimetrów. Jest to ulepszona wersja chińskiej rakiety typu sześćdziesiąt trzy i jest używana głównie w systemach wielokrotnego startu. Ze swojej strony Hamas, choć mniej bezpośrednio zależny od Iranu niż Hezbollah, również skorzystał z tej pomocy. W szczególności Iran pomógł Hamasowi rozwinąć jego arsenał rakietowy i wzmocnić jego zdolności wojskowe w strefie Gazy. Amunicja często przechodzi przez Syrię, ponieważ, jak widzieliśmy wcześniej, Hezbollah jest kluczowym sojusznikiem reżimu Bashara al-Assada. Nie należy zapominać, że Iran jest jedną z największych potęg w regionie. Kraj ten jest najbardziej znany ze swoich rakiet. Rzeczywiście, Iran posiada różnorodne pociski balistyczne o zasięgu od trzystu do dwóch tysięcy kilometrów. Dokładne oszacowanie liczby pocisków jest trudne, ale liczba ta wynosi od sześćdziesięciu tysięcy do dwustu tysięcy. W ostatnich latach zauważono, że poczyniono postępy w zakresie technologii wojskowej, a obecnie irański program balistyczny charakteryzuje się rzadką skutecznością i imponującą precyzją. Nie wydaje się to jednak wystarczające, aby udaremnić potęgę Izraela i jego głównych sojuszników. Na przykład po rozpoczęciu wojny w strefie Gazy Iran zaangażował się w nią pośrednio. Następnie pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku miał miejsce atak bombowy na irański konsulat w Damaszku w Syrii, w którym zginęło kilku irańskich dowódców wojskowych. Izrael został oskarżony o to, że stał za tym atakiem. W odwecie trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Iran postanowił zaatakować państwo żydowskie. Wystrzelono ponad dwieście dronów, pocisków manewrujących i balistycznych, ale Izrael przechwycił wiele z nich. Jedna osoba została jednak ranna, a baza wojskowa uszkodzona. Należy również zauważyć, że arsenał Hamasu i Hezbollahu nie zależy wyłącznie od Iranu. Przykładowo, Hamas posiada zróżnicowany arsenał pocisków rakietowych, począwszy od systemów krótkiego zasięgu, takich jak Qassam, który ma zasięg do dziesięciu kilometrów, po bardziej wyrafinowane pociski, takie jak Fire pięć, który ma zasięg siedemdziesięciu pięciu kilometrów.
Chociaż Hamas może liczyć na Iran, niedawno odkryto, że grupa zbrojna ma własną lokalną produkcję broni. Jednym z przykładów jest pocisk przeciwpancerny Yasin sto pięć. Pojawia się on w kilku filmach wideo nadawanych przez Hamas. Dzięki podwójnej głowicy bojowej pierwszy ładunek wybuchowy celuje w pancerz czołgu, umożliwiając częściową lub całkowitą penetrację, podczas gdy drugi ładunek zapewnia całkowitą penetrację wewnątrz czołgu, powodując jego eksplozję. Naprawdę najnowocześniejsza technologia dla grupy zbrojnej takiej jak Hamas, która znajduje się pod izraelską blokadą. Z takim wyposażeniem te armie naprawdę są w stanie siać duże spustoszenie. Relacje między Iranem, Hezbollahem i Hamasem są złożone, naznaczone połączeniem strategicznych interesów i różnic religijnych. Co więcej, realia geopolityczne, takie jak wojna w Syrii, ujawniają wady tego sojuszu. Jednak dopóki konflikt z Izraelem będzie trwał, ci trzej gracze będą nadal wspierać się nawzajem. W przyszłości ich sojusz będzie zależał od zdolności każdego z nich do pogodzenia swoich regionalnych celów z celami swoich partnerów. Mamy nadzieję, że rozjaśniło Ci to nieco ten temat i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale aTech.